Ona rozmawia w Radiu PiN w sobotnie popołudnie, Agata Młynarska. Witam bardzo serdecznie. Wyobraźmy sobie, ty i pan X. Pocałunek na ulicy, nagle flash, ktoś zrobił zdjęcie. Jakim prawem? Czy w strefie naszej prywatności naruszenie intymności jest już przestępstwem, czy jest po prostu zwyczajnym ludzkim wścibstwem? Czy mamy prawo do tajemnicy, zwłaszcza jeżeli świadomie odsłaniamy osobiste strony życia? O tym wszystkim będę dzisiaj rozmawiać z mecenasem Maciejem Lachem, który od lat skutecznie broni wizerunku gwiazd i ich prawa do prywatności. Będę z nim również rozmawiać o tym, jakie niebezpieczeństwa kryje w sobie Facebook, dlaczego potrzebny nam jest adwokat i na czym polega fascynujący urok tego zawodu.
Dzień dobry Państwu.
Witam. Jak przesuwają się granice prywatności? Czy to się zmieniło bardzo w tych czasach?
To się bardzo zmieniło. Myślę, że to zmieniło się pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Przyszły nowe czasy, przyszły nowe wyzwania, nowe środki medialne. Zmieniły się też priorytety.
Co to znaczy?
To znaczy, że kiedyś może życie prywatne nie było aż tak interesujące. Może nie byliśmy aż tak ciekawi, jak żyją gwiazdy, jak żyją ludzie, którzy nas interesują.
Klientkami, klientami pana mecenasa są naprawdę bardzo znane nazwiska. Przylatują do pana w rozpaczy, wyrywając sobie włosy z głowy, czy bardzo świadomie i konsekwentnie wiedzą, czego chcą?
Brzmi to może bardzo obrazowo, że wyrywają sobie włosy z głowy, ale naprawdę mm, czasami jak przychodzi do mnie klient dzień, dwa po publikacji jakiegoś artykułu, po publikacji książki, czy po publikacji jakiejś informacji, jest naprawdę w bardzo złym stanie. I może włosów z głowy sobie nie wyrywa, ale widać, że bardzo te rzeczy przeżywa.
To powiedzmy wobec tego o takich bardzo spektakularnych pana sukcesach, panie mecenasie. Przykład y, Weroniki Rosati i wstrzymanie książki y, Nocnik. Bardzo głośna historia.
Tak, rzeczywiście była to głośna historia. Sprawa cały czas trwa, cały czas jest w toku. Było to, było to ze strony sądu bardzo odważne posunięcie, że zdecydowano się wstrzymać książkę.
Kiedy Weronika Rosati przyszła do pana, myślał pan o tym, żeby jej odmówić, że to może się nie udać?
Nie było takiej możliwości, żeby jej odmówić, dlatego że ta sprawa od razu wydała się sprawą, która wymagała jak gdyby natychmiastowej pomocy prawnej. Tam nie można było ani czekać, ani zastanawiać się. Od razu było wiadomo, przynajmniej ja miałem takie przeczucie, że działam w słusznej sprawie.
Czy czuł pan, że wygra pan to?
Och, nie wiem, ja jeszcze ani tej sprawy nie wygrałem. Sprawa jest w toku. Sukcesem zakończyło się postępowanie zabezpieczające. Książka została zablokowana. Natomiast jak ten proces się potoczy, jak rozstrzygnie się dalej, no trudno mi jest jeszcze przesądzić.
W jaki sposób mecenas przygotowuje się do takiego przedsięwzięcia, jakim jest obrona bardzo trudnej i, no, rzekłabym, nie do końca ewidentnej sprawy?
Trzeba bardzo dokładnie rozmawiać z klientem. Trzeba wypytać go o wiele spraw związanych z jego dotychczasową aktywnością medialną.
Bo w tej książce nie było powiedziane eksplicite, że to jest Weronika Rosati.
No, nie było powiedziane eksplicite, że to jest Weronika Rosati, natomiast było szereg zdarzeń faktograficznych, e, zarówno z życia autora tej książki, jak i z, z życia Weroniki, które miały osadzenie w rzeczywistości i one były bardzo łatwe do, do zaobserwowania. Oczywiście były z jednej strony fakty, a z drugiej strony opisy i też sytuacje, które zostały, yy, w których moja klientka została pokazana w bardzo złym świetle, które w rzeczywistości nie miały miejsca, nie było podstaw i praw, prawa do tego, żeby w ten sposób pewne zdarzenia opisywać.
Nie tak dawno pochwaliłam się byłemu ministrowi sprawiedliwości, panu Krzysztofowi Kwiatkowskiemu, że będziemy się widzieć w Radiu PiN i prosił przekazać gratulacje, zawodowe gratulacje dla sukcesu, jakim jest wstrzymanie tej publikacji. Podobno to rzadkość w polskim sądownictwie.
Tak, to jest rzadkość. W ostatnich latach takich wydarzeń nie było lub było bardzo mało, ale powtarzam, ta sprawa nie jest jeszcze zakończona. Ona się może zakończyć różnie i, i, i zresztą sam przebieg tej sprawy jest, jest bardzo ciekawy. O tym wolałbym już nie mówić, tak jak wspomniałem, sprawa jest jeszcze w toku. Ale cóż, no, na pewno jest to jedna z ciekawszych spraw, którą, z którą zetknąłem się w ostatnich latach.
Wszechobecna dostępność mediów, łatwość i szybkość, z jaką przekazują informacje, yy, sprawia, że właściwie trudno jest określić, yy, gdzie zaczyna się, a gdzie kończy prywatność. Yy, Pana klientkami między innymi były Weronika Marczuk-Pazura, Doda i Joanna Brodzik. Czy jest coś, co łączy wszystkie te sprawy, tych gwiazd, które do pana przychodzą po to, by prosić o pomoc w naruszonej mm, prywatności?
No, jedynym łącznikiem jest popularność tych osób i chęć za wszelką cenę, niezależnie czy one chcą, czy nie chcą, napisania czegoś o niej. Bo kiedyś tłumaczył mi na jednej ze spraw przepytywany przeze mnie dziennikarz jednego z tabloidów, że jego obowiązkiem jako dziennikarza z tabloidów jest pisanie o osobie, która jest w pierwszej dziesiątce osób najbardziej hot, tak, w danym momencie.
Hot.
I on był zaskoczony. Ja widziałem w jego oczach takie zaskoczenie. O co mi chodzi? Dlaczego ja mu zadaję pytanie, dlaczego pan pisze o pani tej i tej, jeżeli na to nie wyraża zgody? Powiedział mi, no przecież ona jest w pierwszej dziesiątce najbardziej popularnych osób, ja o niej muszę pisać. I czy jej się to podoba, czy nie. Więc takie jest podejście yy, dziennikarzy. Oni uważają, że to jest ich święte prawo, że coś takiego jak prywatność, mimo iż według prawa prasowego mają obowiązek tej prywatności osób strzec, Jego to w ogóle nie interesuje. To jest cel, celem jest napisanie tego artykułu, celem jest opublikowanie go, celem jest zdobycie atrakcyjnego zdjęcia i puszczenie tego, bo to gwarantuje sprzedaż. Bo to wszystko zmierza do tego, żeby zagwarantować sobie dobrą sprzedaż.
To jak pan się czuł, panie mecenasie, kiedy do pana, do drzwi pana kancelarii zapukała Weronika Marczuk-Pazura?
Taki jest cel.
Po głośnej sprawie, jaką była sprawa agenta Tomka.
To znaczy, to było jeszcze bardziej dramatyczne, dlatego że ja spotkałem się z panią Weroniką parę godzin po zatrzymaniu. Ja pojechałem do niej do, do C B A i ja byłem po prostu przerażony jedną rzeczą, jak dalece ta sprawa w ciągu kilku chwil stała się medialna, kiedy ktoś został tylko zatrzymany, nic właściwie o sprawie nie wiadomo, nikt nic nie wie, a tam y, szyby w C B A były białe, białe od fleszy, białe od świateł. Po prostu ten budynek skrzył się jak, nie wiem, piękna katedra w trakcie programu Światło i Dźwięk.
Gdyby Weronika nie była osobą popularną, gdyby nie należała do mas, no, do, do mass mediów, do tej publicznej przestrzeni, myśli pan, że zwykły człowiek miałby lepiej?
Myślę, że miałby lepiej.
Czy jeżeli przychodzi y, taka osoba bardzo doświadczona i pewna, że właśnie trafia do właściwej osoby, jaką jest mecenas, który ma ją bronić, to wtedy stara się pan ją jakoś pocieszyć, czy wręcz przeciwnie, studzi pan jej oczekiwania?
Ja zawsze studzę oczekiwania. Nigdy nie przedstawiam zbyt optymistycznej wersji. Ja muszę powiedzieć, że w tych sprawach ochrony dóbr osobistych, właśnie tych przeciwko tabloidom, to z osób, które przychodzą na spotkanie, sprawę powierza może trzydzieści do czterdziestu procent. Pozostali jednak po pewnym ostudzeniu nastrojów nie decydują się na prowadzenie tych spraw.
Po prostu pewnie myślą, tak jak i mnie to się często zdarza, że gra jest niewarta świeczki.
Że gra jest niewarta świeczki, że jakoś to będzie, że jakoś to przyschnie, jest warta.
A jest warta czy nie?
Dlatego, że kiedyś była tylko prasa papierowa. I rzeczywiście po dwóch, trzech dniach, czym dalej od zdarzenia, tym gazety szły na makulaturę, zostawały gdzieś w bibliotekach. Nikt do tego nie wracał. W tej chwili już tak nie jest. Jest internet. Wystarczy wpisać czyjeś nazwisko i od razu pojawiają się dziesiątki artykułów. Czyli to nie znika, to zostaje. Jeżeli się tego nie wyczyści na drodze sądowej, to będzie przez lata. I to będzie po prostu za każdym chodzić i odbijać się czkawką.
Co zrobić, jeżeli jest się anonimowym człowiekiem i trafia się do jakiejś przestrzeni publicznej całkiem niechcący poprzez internet? No i tam też następują poważne nadużycia. Stwarza to między innymi Facebook. Czy prawo polskie jakoś to omawia, określa?
Z Facebookiem jest problem, bo Facebook w Polsce nie ma żadnego przedstawicielstwa. I właściwie mając jakiś kłopot na Facebooku, musimy działać poza Polską. Ostatnio miałem przypadek pewnej pani, której zdjęcia pojawiły się w reklamie na Facebooku. Bez jej zgody.
I?
Reklamującej pewne środki, powiedzmy, medyczno-dietetyczne. I no i cóż, no udało się to usunąć. Udało się to usunąć
Jak wtedy działa prawnik? Prawnik działa w oparciu o jakieś, o jakąś literę prawa, która istnieje, czy w...
w oparciu o regulaminy tej strony internetowej w dużej części. Dlatego, że, no cóż, nie będziemy prowadzić procesu w Stanach Zjednoczonych, bo taki proces byłby bardzo drogi przeciwko Facebookowi. Natomiast w sprawach mniejszych musi, trzeba wykorzystać regulamin strony, regulamin takiego portalu i, z, no i w odpowiedni sposób sformułować swoje roszczenia i swoje skargi tak, żeby były one jasne i przejrzyste dla, dla ludzi zarządzających takim portalem. I to działa, i to można robić.
My, my wszyscy należymy w tej chwili do przestrzeni publicznej. Właściwie każdy, nawet robiąc sobie zdjęcie aparatem fotograficznym lub komuś, może zamieścić je w internecie. No i, i co wtedy?
No może do, zrobić to, jak jeszcze zamieści to zdjęcie, to pół biedy, bo jeszcze może odpowiednio to podpisać, może zrobić fotomontaż, może jeszcze zrobić z tego reklamę.
I co wtedy?
No i co wtedy? No, próbujemy wszystkich dostępnych środków. No może to zabrzmi troszeczkę na okrągło, no ale nic więcej właściwie nie można powiedzieć. No, każdy przypadek trzeba zbadać, trzeba zbadać status danego portalu, trzeba sprawdzić, gdzie on jest zarejestrowany, trzeba zobaczyć jego dokumenty dotyczące jego, jego właśnie polityki rozpatrywania tego typu, typu skarg, skarg i próbować coś wymyślić sensownego. Tych gazet.
Panie mecenasie, dlaczego został pan adwokatem?
Ach, ja jak poszedłem na prawo, to właściwie od razu chciałem być adwokatem. To był, to był okres, kiedy adwokatura to był właściwie jedyny zawód, który, który funkcjonował oficjalnie. Oficjalnie można było występować przeciwko temu systemowi, który wówczas panował. Czyli chciałem zbawiać świat w pewnym momencie.
Czyli chciał pan zbawiać świat? Ma pan długą listę zbawionych?
No jest ich, myślę, cały orszak.
To musi bardzo poprawiać samopoczucie.
To poprawia samopoczucie i myślę, że orszak zbawionych jest znacznie dłuższy od orszaku tych, których zbawić się nie udało.
A kiedy ponosi się porażkę, kiedy nie pada taki wyrok, jaki paść powinien bądź jakiego pan się spodziewał, to co wtedy?
Ja, ja się, nie, no nie, nie, nie można aż tak mocno, ale ja i tak bardzo się przejmuję tymi wszystkimi sprawami.
Strzelić sobie w łeb?
Może staram się tego nie okazywać na zewnątrz, ale, ale każda porażka, każde niepowodzenie jest, no to je, jest to rodzaj przeżycia, bo, bo, bo ta praca jednak nie polega na przekładaniu papierków z jednej strony biurka na drugą. Ta praca nie polega na odbębnieniu ośmiu godzin. No tym się żyje przez cały dzień. No, ja wiele razy zdarzyło się tak, że na przykład, nie wiem, już tuż przed zaśnięciem przypominało mi się, że czegoś nie zrobiłem i musiałem jeszcze lecieć na pocztę i nadać jakieś pismo. Parę razy mi się tak zdarzyło. No. Może to nie świadczy dobrze o warsztacie pracy, <laughs> ale niestety w życiu każdego adwokata zdarzają się takie momenty.
Zastanawiam się, jak to jest możliwe, by stanąć w obronie człowieka, który wiadomo, że jest przestępcą, który wiadomo, że właściwie i tak wyląduje w więzieniu, i tak będzie miał karę, a jednak prosi o obronę.
No to jest odwieczne pytanie.
Jak wtedy postępuje prawnik?
To jest odwieczne pytanie i wydaje mi się, że odpowiedź na nie jest, jest dosyć prosta. No to jest taki zawód, którego obowiązkach jest obrona. Więc my musimy bronić. Adwokat nie powinien odmówić obrony, ponieważ ze względu na to, że uważa, że czyn dokonany przez y, oskarżonego jest czynem szczególnym.
No ale jeżeli jest to łobuz, przestępca i ewidentny drań, no właśnie.
No, no może to być Breivik na przykład. No Breivik też miał prawo do obrony i też był ktoś, kto go broni.
Podjąłby się pan obrony Breivika?
Myślę, że każdy adwokat musiałby to zrobić. To nie miałby nawet...
Dlaczego? Przecież może odmówić.
No ale nie z tego powodu.
A z jakiego?
No, mogą być jakieś kwestie związane z, ze znajomością, ze stroną.
Lekarz nie może odmówić ratowania życia, natomiast adwokat może odmówić.
A czemu? No właśnie, no dobrze, ale czy jeżeli, jeżeli ten Breivik byłby ranny i przewieziono by go do szpitala, czy, czy lekarze mogliby powiedzieć, nie, my tego pana nie obsłużymy?
No właśnie mówię, lekarze nie mogą odmówić ratowania życia, a adwokat może.
No ale, ale to też jest w pewnym momencie ratowanie życia, ratowanie wolności. Poza tym ja powiem tak, nigdy nie zdarzyło mi się w mojej karierze obrońcy karnego, żeby nie było okoliczności łagodzących. Uważam, że każdy ma prawo do obrony. Każdy, choćby był nawet najgorszym zbirem. Dlatego, że on musi zostać osądzony. On musi zostać osądzony przed sądem w wyniku przeprowadzenia prawidłowego procesu.
A czy, czy jest jakaś różnica, kiedy o pomoc prosi kobieta poszkodowana, a kiedy prosi mężczyzna?
W tym procesie niezbędny jest adwokat. Hmm, powiem tak. Różnicę widzę tylko jedną. Przy sprawach rozwodowych bardzo często kobiety działają emocjonalnie w tych sprawach.
No bo jesteśmy emocjonalne.
Jesteście emocjonalne, to fakt, ale w wielu sprawach, powiedzmy biznesowych, w normalnych sprawach nie ma różnicy pomiędzy klientem, kobietą a mężczyzną.
Natomiast przy sprawach rodzinnych, przy sprawach rozwodowych kobiety są znacznie bardziej nastawione emocjonalnie. One robią coś, bardzo często zachowują się tak, żeby zrobić coś, czego nie muszą robić. Coś zrobić ponadto. W jaki sposób tego swojego partnera yy, no dać mu odczuć to, że jest ta sprawa rozwodowa. I wielokrotnie
Stara się pan być także psychologiem, brać jakoś stronę tej osoby, którą pan broni, zaprzyjaźnia się pan z nią.
muszę być, mu, nie, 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 staram się
Jak to wygląda? Co, co na co można sobie pozwolić w takiej sytuacji?
przyjaźnie z klientem i zapoznawanie się z klientem w trakcie prowadzenia sprawy to jest rzecz, której nie powinno się robić. Owszem, mam kilku przyjaciół, którzy byli moimi klientami, ale do jak gdyby zacieśnienia tych więzów zawsze dochodziło, dochodziło w trakcie, po sprawie.
Mówi się o tym, że sprawę powinien przejąć jakiś młody, ambitny, zimny, pozbawiony skrupułów mecenas, adwokat, który nie będzie miał żadnego obciachu, żeby po prostu iść na całość. Co pan o tym sądzi, panie mecenasie?
Myślę, że to jest czasami w niektórych sprawach bardzo dobry pomysł.
Jest pan taki?
Nie, teraz już na pewno nie. Teraz już na pewno jestem spokojniejszy, bardziej wyważony i, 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 i na pewno nie uważam, że możemy robić coś za, za wszelką cenę.
Moim gościem był dzisiaj mecenas Maciej Lach. Jeżeli chcecie jeszcze raz posłuchać rozmowy z panem mecenasem, to zapraszam na w w w kropka ona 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 kropka com w piękne strony kobiety. A na pewno w tych stronach mecenas może być nam bardzo potrzebny. Z nim czujemy się bezpieczniej. Zapraszam i do usłyszenia już za tydzień.
Dziękuję bardzo.